Cześć, tutaj Adminka Smerfastyczna. W tym poradniku y, jak wyciąć białe tło z obrazka. Na Pixlr. Wchodzimy w Pixlr, klikamy utwórz nowy obrazek. Szerokość i wysokość taka jak u mnie. Przezroczysty, OK. Otwórz obrazek jako warstwę i bierzemy obrazek, z którego chcemy wyciąć tło. Klikamy różdżkę i wycinamy tamto tło. I zapisujemy w formacie P N G. I ok, no to, to koniec tego poradnika. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki mojej stronie i widzimy się w następnym poradniku.